Witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale CzasToPieniądz, czyli kanale, na którym uczę szeroko pojętego zarabiania w internecie nie tylko. I w dzisiejszym odcinku pokażę Wam prostą stronę, na której będziecie mogli zarabiać dosłownie nie robiąc nic. Jest to tak zwane zarabianie pasywne i ta strona jest wypłacalna i dzisiaj też dla przykładu sobie z niej wypłacę i pokażę Wam, że tak samo te wypłaty są natychmiastowe. Tak więc już bez przedłużenia przechodzimy sobie do ekranu mojego komputera i już Wam pokazuję, o co chodzi. A jeszcze przed rozpoczęciem tego odcinka taka mała informacja na sam start. Jeżeli ktoś z Was pamięta o projekcie Lingo, o którym wspominałem Wam jakiś czas temu u mnie na kanale CzasToPieniądz, był to projekt, gdzie właśnie tam tak samo jest to taki trend połączony z RWA i możemy sobie tam dodatkowo dostawać takie specjalne nagrody w formie właśnie tutaj akurat nagród rzeczowych. No to jest teraz dosyć ciekawa sytuacja, ponieważ jakiś czas temu też wspominałem Wam o ich airdropie oraz TGE i teraz jeżeli oczywiście tutaj ktoś z Was się zainteresował tym projektem, no to teraz też macie takie, można powiedzieć, powody do zadowolenia z tego względu, że też tutaj akurat po pierwsze wartość tego tokena wzrosła kilkukrotnie, aż tam pomiędzy właśnie te 5 a 6 razy właśnie podczas tego listingu, jeżeli chodzi o ten po prostu moment, kiedy tutaj ta kryptowaluta weszła sobie tutaj na tą giełdę. I tak samo niektórzy topowi farmerzy z tych airdropów zarobili nawet po właśnie od 60 do 70 tysięcy dolarów, więc to oczywiście była o wiele większa suma. No i to oczywiście też nie wszystko, bo ich debiut, czyli to właśnie TGE na KuCoinie był największym w roku. No i po prostu w ciągu jednego dnia tak samo wygenerowali oni właśnie 50 milionów dolarów wolumenu. No i jest to dosyć duży poziom, można to nawet porównać właśnie z takimi notowaniami jak na przykład na OKX-ie. No i jest to dosyć też ciekawa sytuacja, ponieważ obecnie właśnie akurat kapitalizacja tego projektu ma właśnie poziom około 60 milionów dolarów, ale też tutaj akurat jeżeli chodzi o właśnie ten potencjał wzrostowy, no to porównując to z innymi projektami, na przykład takim jak Ondo, gdzie tutaj oczywiście ten market cap jest o wiele większy, czy na przykład na Pendle, no to też ten potencjał wzrostowy tej kryptowaluty jest o wiele wyższy. Oczywiście ja też nie jestem żadnym tam doradcą inwestycyjnym, ale generalnie tutaj fajnie poszedł ten listing, a przez to, że projekt ma też tam o wiele więcej różnych benefitów, no to też polecam Wam się nim zainteresować, no bo tutaj po prostu można wykorzystywać sobie obecny trend tej najbliższej hossy. No dobra, tak więc teraz tak to mniej więcej wygląda, jeżeli chodzi o taki wstęp, taką małą informację na sam start, a teraz przejdziemy sobie do innej sytuacji, a mianowicie właśnie do tematu dzisiejszego odcinka, czyli właśnie możliwości zarabiania sobie pasywnego przy pomocy pewnej dosyć popularnej stronki, o której ja już też często wspominałem na kanale CzasToPieniądz. Jest to strona Honeygain, oczywiście link do niej znajduje się w opisie. Jest to możliwość zarabiania tak naprawdę dla każdego, nie trzeba mieć tam jakichś niesamowitych umiejętności, żeby oczywiście sobie coś na tym zarobić, bo to polega na tym, że właśnie taka strona płaci nam za udostępnienie naszego nieużywanego internetu i oczywiście jeżeli ktoś z Was ma internet, na przykład na kabel lub po prostu zwykłe Wi-Fi, no to może sobie dodatkowo na tym coś zarabiać i tutaj też są inne dodatkowe opcje, jakieś tam daily taski, achievementy i tak dalej, jest tego sporo. No i tak jak ja zawsze Wam wspominam na tym kanale, no generalnie ta strona jest od lat wypłacalna, co jakiś czas o niej przypominam i dawno już o niej nie było odcinka, więc jest to takie małe przypomnienie.
I ogólnie tutaj możliwości do wypłaty to po pierwsze, bo jeżeli chodzi o możliwość oczywiście sobie zarabiania na tym, no to też wystarczy się tam zarejestrować, wybieramy sobie oczywiście, gdzie mamy zainstalować sobie tę aplikację. Ja zazwyczaj korzystam sobie oczywiście na Windowsie, można też oczywiście sobie skorzystać na przykład na Androida, na macOSa. Niestety nie ma tutaj właśnie tej opcji, jeżeli ktoś z Was ma iPhone'a, no to tej aplikacji, z tego co pamiętam, niestety nie ma. No i teraz można sobie też oczywiście wypłacać te pieniądze na PayPal, jeżeli chodzi o ten zwykły Honeygain, lub na JumpTaska. I ja sobie korzystam ogólnie z JumpTaska z tego względu, że tutaj też jest ten dodatkowy, bonusowy, 10% właśnie no, taki dodatek do tego. I generalnie tutaj naprawdę bardzo prosto wyglądają wypłaty. Ja jestem teraz na tym JumpTasku, czyli dodatkowej stronie, gdzie jakby tutaj mi automatycznie się naliczają te punkty, bo tutaj oni mają taką swoją własną kryptowalutę, IMPT. Więc teraz, żeby oczywiście sobie wypłacić te pieniądze, no bo tutaj też mówimy teraz o kryptowalutach, no to Wam pokazuję, wybieramy sobie opcję Payout i w tym momencie są sieci kryptowalutowe do wyboru. Ja zwykle sobie to wypłacam po właśnie Binance Smart Chain. Niestety też jest troszeczkę wyższa ta prowizja za to, ale generalnie już się do tego przyzwyczaiłem, że za pomocą też w sumie PancakeSwapa potem sobie to wymieniam. Więc tutaj tak naprawdę teraz jak ja sobie zrobiłem właśnie z tego Honeygaina około te 5 dolców, kiedy ja sobie nacisnę ten payout, to zaraz Wam tutaj pokażę, jeżeli szybko się przełączę na tego MetaMaska, oczywiście na Binance Smart Chain i wpiszę sobie moje hasło, no to już Wam pokazuję, tylko muszę tutaj wywalić te wszystkie jakieś powiadomienia. Tutaj będzie już dosłownie w sekundę, za chwilę na BNB. Zaraz sobie gdzieś tutaj zobaczymy. Jeszcze chyba nie ma tej kryptowaluty, ona powinna być tutaj dostępna, a jestem na Binance Smart Chainie, to musimy sobie ewentualnie tutaj odświeżyć tą stronę. Aha, bo tutaj ta payout w końcu przeszła, czy nie? Bo niestety nie byłem pewny, nie widziałem tego za bardzo payout. Aha, okej, czyli to już powinno przejść nam. To czekajcie sobie, tak, mamy earningsy na 0. No i już nawet wiem, jaka jest przyczyna tego, bo po prostu jestem na innym koncie i na tym koncie już te jump tokeny są dostępne. Dokładnie 5,61, bo mam te jump tokeny też na innej sieci, czyli na tym Polygonie, ale to już jest inna sytuacja. No i teraz, jeżeli chciałbym sobie zamienić to na inną kryptowalutę, no to ja sobie osobiście zamienię to na kryptowalutę BNB, z tego względu, że Wam pokazuję, że jest to dosyć taka topowa kryptowaluta od największej giełdy kryptowalut na świecie, czyli giełdy Binance. I tak samo polecam Wam się zapoznać z takim filmikiem, w którym pokazywałem Wam, że można sobie od giełdy Binance otrzymać te 40 zł na start w dosłownie 5 minut, więc też warto sobie skorzystać z tej dodatkowej promocji. Tam jeszcze kilka wolnych miejsc zostało, wystarczy się tylko zarejestrować na tej giełdzie. Taka dodatkowa informacja dla Was, więc po prostu teraz przejdziemy sobie tutaj do tego JumpTaska i wpiszę sobie stronę PancakeSwap. Dokładnie to jest taki, można to powiedzieć, zdecentralizowany wymieniator kryptowalut, giełda zdecentralizowana. Tylko byśmy sobie jeszcze tutaj to zrobili w ten sposób, żeby lepiej, żebyście wy widzieli.
bo korzystam sobie też z takiego dodatkowego przyciemniacza właśnie motywu na właśnie akurat tej przeglądarce. No i teraz, jeżeli oczywiście mamy podłączony nasz portfel, a mamy go podłączonego, wybieramy sobie oczywiście kryptowalutę, jaką jest Jump Token i dzięki temu wybieramy sobie tak samo dodatkową maksymalną ilość tych kryptowalut, które chcemy sobie wymienić. Ja sobie to wymieniam na BNB. No i tak samo analogicznie pokazuję Wam, że w sekundę, dosłownie w sekundę, mam obecnie 20 dolców w BNB. Teraz jak sobie to zeswapujemy, będziemy musieli tam w sumie dodatkową jakąś prowizję transakcyjną zapłacić. Nie będą to miliony, ale potwierdzamy sobie tą transakcję i dosłownie w kilka sekund już będziemy mieli to na naszym koncie. Na przykład teraz dzięki temu możemy sobie, już Wam pokazuję, 26 dolarów, czyli zamieniło to nam te Jump tokeny. Teraz na przykład to BNB mógłbym sobie wypłacić gdzieś tam do właśnie akurat giełdy Binance i tam mógłbym sobie to wymienić na złotówki. Więc jak widzicie, proces wypłat z tej stronki jest naprawdę banalnie prosty i no dosłownie to trwa kilka sekund, tylko gdyby nie to, że ja się pomyliłem z tym, że mój portfel kryptowalut był przełączony na jakiś tam dodatkowy, no to to też po prostu wyszłoby nawet i szybciej. Więc tak podsumowując, właśnie Honeygain jest to strona do zarabiania przy pomocy właśnie udostępnienia naszego nieużywanego internetu. Jest to bezpieczne, ja sobie też z tego korzystam i generalnie sobie jakieś tam dodatkowe pieniądze zarabiam. Oczywiście to nie są miliony i nie ukrywając, na takich stronkach no nie będziemy bogaci, nie będziemy zarabiali po kilka tysięcy złotych miesięcznie, ale jak komuś zależy, no to właśnie, żeby sobie tam dorobić jakieś takie dodatkowe pieniądze gdzieś tam w bardzo prosty sposób, bo dosłownie wystarczy tylko, że my sobie zainstalujemy to oprogramowanie, korzystamy sobie z komputera i to nie jest żadna koparka kryptowalut. Tutaj też można sobie wpłacać normalnie na PayPal, tylko ja sobie z tego korzystam właśnie w formie właśnie tego Jump Tokena. Z tego względu, że tam są te dodatkowe bonusy, no i też ja wolę sobie trzymać długoterminowo kryptowaluty. No i tak też podsumowując, oni mają tutaj ten taki specjalny teraz bonus, że właśnie desktopy, czyli komputery mają dwa razy więcej tego trafiku, dzięki czemu właśnie zarabiamy sobie o wiele więcej tutaj. No i też nie ukrywając, ja gdy sobie korzystam właśnie z tego oprogramowania, no to też mi to nie przymula żadnego komputera, nie ma tutaj żadnego problemu. Po prostu teraz po filmiku możecie sobie to zainstalować, zapominać o tym na kilka dni. To też oczywiście zależy, jaki macie internet, gdzie mieszkacie, bo to też wszystko od lokalizacji zależy, więc jest to ogólnie losowa sytuacja. No ale zapominacie o tym programie, potem do niego wracacie i potem sobie patrzycie, o, już zarobiliśmy pieniądze, więc możemy je sobie wypłacić i dzięki temu, no właśnie co jakiś czas sobie tak wchodzicie i robicie na przykład to samo co ja, czyli wypłacacie sobie te pieniądze. No, ja to zrobiłem akurat w kryptowalutach. Nie ma to nic skomplikowanego, Więc oczywiście, jeżeli ktoś z Was też chciałby się więcej dowiedzieć na temat zarabiania przez internet, to polecam się Wam zapoznać z takim bardziej zaawansowanym szkoleniem, gdzie po prostu tłumaczę wszystkie najbardziej opłacalne i aktualne metody na zarobek w internecie. Tam oczywiście ten próg zarobkowy będzie zdecydowanie wyższy niż takie dodatkowe kilkaset złotych miesięcznie. No i też nie ukrywając, trzeba się troszeczkę bardziej postarać, bo też nie ma jakiegoś tam niesamowitego sposobu, żeby być milionerem i nie robić nic, bo tak to właśnie życie nie wygląda. Więc polecam Wam zobaczyć sobie ten filmik i tam po prostu jest to takie specjalne, bardziej zaawansowane szkolenie, gdzie otrzymujecie dostęp do wszystkich takich bardziej zaawansowanych informacji i na pewno może Wam się spodobać. No i to już byłoby na tyle.